Spójrzcie, jak jestem przygotowany na pchlitarg za dwa tygodnie. Trochę tego towaru wpadło. Jest tego od groma. Jak was coś interesuje, to pytajcie. No i jeśli rozmawiamy już o pchlim targu, to spójrzcie. Od mojego widza Roberta przyszła taka paczucha, bardzo dużo fajnych ciekawostek. Ta gierka oczywiście działa. Ta latarka czołówka na czapce to jest po prostu mega. Patrzcie. <laughs> O, takie wąsy mi się przydadzą. Będę zmieniał swój imidż. Jak jakiś zlot będzie, to założę takie wąsy i mnie nie rozpoznacie. <laughs> Tobie, Robert, serdecznie dziękuję. A my lecimy przed siebie. Pamiętacie, jak ostatnio próbowałem rzucać kotwiczką i okazała się za lekka? A więc opracowałem, słuchajcie, system. Tu jest obudowa do magnesu o wymiarach sto na trzydzieści i taki właśnie krążek wyczarował dla mnie kolega Dragon Atelier. Spójrzcie, co ten człowiek robi za cuda. Dziękuję Ci, kolego, bo tego się nie spodziewałem. Dostałem taki piękny gratis. Coś przepięknego. Wpadajcie do kolegi Dragon Atelier. Link do jego kanału macie oczywiście w opisie. A ja cóż, to wrzucę tu, przykręcę to i widzimy się nad wodą. Spróbujemy okiełznać naszą kotwiczkę. Tym razem będzie wręcz za ciężka. <laughs> Tak czy siak zobaczymy, co uda nam się złowić za pomocą kotwiczki. A więc przypominam, dociążenie zrobione przez Dragon Atelier, kotwiczka z firmy Mactom, a obudowy ogarniam dla Was na zamówienie, jeśli będziecie takie chcieli, do magnesów neodymowych walcowych. No i dobra, my już nad Trynką. Jest kotwiczka, ale nie tą będziemy rzucać, ale tą dociążoną. Na jednym końcu liny jest W K Z, na drugim końcu liny zaś zamontujemy naszą kotwiczkę. Na razie tam tymczasowo, później zrobię porządnie to. Także teraz ma solidną wagę. I co do tego dragona naszego, to będzie, słuchajcie, ten medal wykonany przez niego będzie na licytację wystawiony. Na razie proponuję tą licytację zrobić w ten sposób, abyście przysyłali mi oferty na priwa, czyli na maila dar myślnik mo małpa w p kropka p l i ten, kto zwycięży, temu przekażę link do Łukiego i tam wpłacicie pieniążki za ten medal na zbiórkę dla Łukasza ze Szczecina. Ale o tym już będę pisał ze zwycięzcą. Tymczasem mamy już przygotowaną naszą kotwiczkę. Zaraz będziemy wykonywać pierwsze rzuty. Ale, ale zanim wykonamy pierwsze rzuty, muszę Wam się pochwalić, że w końcu kupiłem telefon Samsung A trzynaście. No, telefon ten oczywiście mam dzięki koledze Marcinowi M S K, który jest wspierającym mojego kanału od dłuższego czasu. Dziękuję Ci serdecznie, Marcin. Patrzcie, wchodzę na YouTube, dodaj I utwórz film short. Przedtem nie miałem tej opcji, mimo że próbowałem zaktualizować, ale się nie dało. Taki był stary ten telefon. A więc nie zdziwcie się, jak na moim kanale pojawią się shorty. Na początku będą pewnie gówniane, ale postaram się jakoś tam to dopracować. Dobra, tymczasem koniec gadania, idziemy łowić. No dobra, kotwiczka się sprawdza, same farfocle, ale ja tutaj nie przyszedłem się bawić w ten sposób. Zaczynamy rzucać W K Z-em. Zarzuciłem W K Z jak należy, a nasza Trynkiewiczówna nieco się podniosła, bo była już niżej ta woda. No ale nic, damy radę. Wychodzi trochę gwoździ i jakaś tam biżuteria w dwóch kawałkach. Same drobiazgi. Tu jakiś kawał większej fajerki. Trynkiewiczówna nas nie rozpieszcza. Tu zobaczcie, jakiś taki zawias podwójny wpada. I taki tam farfocle. O, patrzcie, było siodełko z jeziora, jest siodełko z Trynki. Też wygląda na takie od Ukrainy. Jak to mówi Anna Bogucka, wpada płetwa rekina. I takie tam inne dobra. Tak sobie myślę, że skoro woda się tak gwałtownie podniosła z dnia na dzień, to dno musiało trochę popracować i może wypracuje nam parę ciekawostek. Tak ciągam W K Z, ale zobaczcie, tam na dole widzę jakiś kabel z miedziuszką. Udało mi się wyrwać ten kawał miedzi, która okazuje się nie być miedzią, gdyż na magnesie mi siedzi. Jakaś taka dziurka od klucza wpada. Kawał srebrnej bransolety. Bransoleta nie jest ze srebra niestety, bo pytałem jubilera. Takie to są bzdety. Tym razem dno wypracowało nam taki złamany klucz. Czternastka czy nieco większy. I jakieś dziobągi. Dzień dobry. Spokojnie, ja tylko ryby łowię. <laughs> Te takie pełne żelaza. Dokładnie. Pani z niepokojem spoglądała, co ten facet tu wyczynia, a ja łowię ryby, jak zapewne wiecie, więc czekam na straż wędkarską, żeby mnie pouczyła. Nieprzeciętnej długości Pręcisław. Te dwie kaczki tak śmiesznie tam nurkowały synchronicznie, tylko im dupy ponad powierzchnię wody wystawały. Taka sytuacja. A W K Z-cik tymczasem nurkuje po jakieś dziabągi. Sam gruz. W tych pięknych okolicznościach przyrody i niepowtarzalnych Pragnę wam przedstawić takiego oto gwoździa.
Witam, jak tam połowy?
Witam. Cienko na razie, to co widać tutaj. Ile to?
Rarytasów nie ma.
Jo, z pół godziny jestem, wiesz, ale
Ale coraz mniej tego jest.
coraz mniej, no i dobrze, kurczę. To znaczy, że wyczyściłem, nie?
Tak, tak, że czysto jest, dokładnie.
Dokładnie, bo wiesz, przez tyle lat, kurczę, wiesz, yy, dziubie, dziubie, a i ciągle coś wyłazi, nie?
To się chwali taką robotę. Dokładnie. No nie ma, trochę wypłuczę, trochę tam gdzieś.
Wolałbym, żeby już nic tu nie było. A tak, tak, teraz się woda podniosła, wiesz, i znów dno popracowało.
Tak, troszeczkę. No dokładnie. No to bardzo dobrze.
No, taka pasja, wiesz, po co mam w domu siedzieć, zawsze coś tam się, wiesz, dzieje.
Ja uważam, nie, nie, ja też. Ja, ja jestem zawsze za. To jest dobra rzecz.
Dokładnie.
Przynajmniej mamy czyściej.
Nikomu się nie szkodzi, a się coś pożytecznego zawsze zrobi, nie?
Za mało was jest.
No, jest coraz więcej, ci powiem, wiesz.
Ja no,
Ale tak jak mówisz, za mało wciąż, nie? I większość to ci, co śmiecą.
no trochę, trochę by się przydało więcej tych ludzi do czyszczenia tak.
Tak. Niestety więcej jest do bałaganienia. <laughs>
Ja, ja, to, to, tego to jest masakra. A najlepsze jest to, że gruz tam pod ten, pod garaże, tu, tam.
Tak.
Ja mówię, a tu takie dziury by kurwa przywieźli trochę w te dziury.
Tak. Nie? Żebyś wiedział, też o tym myślałem, nie?
No.
Dziura na dziurze, to szkoda zawieszenia, nie? A wyrzucają byle gdzie.
Masakra, nie? No chcemy co... Ale wcześniej to ja robiłem, łupałem u siebie na działce gruz i we wiaderkach w bagażniku woziłem, w dziury rzucałem.
No i pięknie, to jest właśnie super, ale widzisz, takich, właśnie o to chodzi, takich ludzi jest, wiesz, garstka, nie?
Ale takich jest dwóch, ja i Sztajer.
A większość tylko by czekała na gotowe, nie?
I, i jak jest to, to no fajnie, nie? Teraz jest lepiej. Ja mówię, no zajebiście.
No, no, <laughs> ale coś od siebie dać, to wiesz. <laughs>
Nie wiem, czego ci tu życzyć, tony złomu.
Dzięki, dzięki serdecznie, miłego dnia życzę.
Czegoś pożyteczniejszego.
Miło sobie pogawędziłem. Trochę pracy mi kosztował montaż, jak wiedzieliście. A my tymczasem dziubiemy drobiazgi. Jakieś takie kółka, nie kółka, podkówki na buty. Takie tam. I kolejna porcja okrągłych dobroci. To wszystko z jednego miejsca praktycznie. Podejdźmy wspólnie, zobaczcie. Tu jest takie jedno miejsce i wyrzucam. I wychodzą takie rarytasy. No chyba się już wyczerpało to miejsce. Ostatnia dawka. Patrzcie, jaki haczyk na rekina wytargałem. Myślałem, że to dwa nagie kątowniki, a to jeden wygięty na pół. Mamy drugi marzec dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku. Naprawdę wiosennie. I oby tak zostało. A to jakaś gałązka oliwna się zaplątała. Patrzcie, jakie piękne psisko do mnie leci z daleka. Ja się składam. Co, łobuzie? Opowiadaj, gdzie masz panią? Co? Patrzcie, jaki piękny psiun.
Labrador. Co tam szukasz? Kogo szukasz? Kogo szukasz? Szukaj, szukaj, szukaj. Szukaj, szukaj. <laughs> Poszedł sobie psiunek. Opa. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Biszkoptowy pan Labrador, jakby to powiedział Marcin Easy Rider, bo on każde zwierzę nazywa pan, pan kot, pan kret, pan jeż. <laughs> Pozdro Marcin, wariacie. A więc owy biszkoptowy pan Labrador szukał nie wiadomo czego, a ja już nie szukam niczego, tylko zwijam się do domku. Rzucałem półtorej godziny, no co, natargałem z dziesięć kilo badziewia, ale frajda była niesamowita, czego i wam życzę.